Ay, me and my bitch, we got a bitch, yeah, we treat her like a pet. Ay, E B K if you all in the way, you in the field with a vet. Ay, spam, bam, she wanna flick for the gram.
Okej.
Who I am, so she wanna take this beach on
Allah for life.
<laughs> Masz for life. Families for life.
Ale to jest
Palimy te wszystkie domy.
Troy, coś jest z Travisem.
Co z Travisem?
Coś jest z Travisem nie tak. Chodź, Jezu, chodź.
Travis. Cholera. Gdzie jest Travis, widzowie? Gdzie on jest?
Nie wiem.
Gdzie jest Travis? Co jest, widzowie? Gdzie jest Travis? Travis.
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 Travis, co jest?
Cholera.
Bliżej serca dostałem.
Jak bliżej serca? Miałeś kamizelkę.
Co się dzieje, Travis?
Ale to lekka kamizelka. Myślisz, że z maszynówy <clears throat> nic nie będzie?
Podpalcie domy, podpalcie domy.
Jak ci nic nie będzie? Przydałby się lekarz? Zdecydowanie?
Ej, nie mogę oddychać.
No na pewno. Nie wiem, trzeba go wziąć chyba stąd.
Dobra. Niech policja wjeżdża, niech policja wjeżdża.
Zdecydowanie. Ej, młody, pod... młody, weź go podnieś.
Ja... Uciekajcie stąd.
Młody, bierz go.
Jedźcie stąd.
Troy, wiesz co? Przynajmniej nie zjem hamburgera i idę do twojej mamy niedługo.
Zamknij się.
Weź przestań pier...
Przeżyjesz.
Dobra, Nora, uciekamy z nim, chodź.
Gdzie wy uciekacie?
Trzeba go stąd zabrać.
No właśnie.
Cofajcie się, bo nas, nas osłaniamy was. Cofajcie się.
Ale ci morobundzierze są cali widzowie ranni. Wszyscy nie żyją na pewno?
Ta, zaraz się zjadą.
Nie no dobra, widzowie, zmykamy stąd. O cholera. Travis.
Ledwo co, ledwo co ty...
Co?
Co? Pozdrowię twoją matkę w piekle.
Pokaż, ściągaj tą kamizelkę.
Travis, nie. Nie mów tak nawet, Travis.
Travis, przeżyjesz.
A wszystko będzie dobrze, ej no przestań.
Będzie dobrze, Travis.
Syreny. Dziewczyny, uciekajcie.
O, jedzie policja. To
Kurde.
Uciekajcie.
chyba jest...
Młody, dziewczyny, uciekajcie stąd.
Uciekaj stąd.
Nora, musimy
Szybko.
Ja z nim zostanę.
spadać.
Idźcie. Chyba...
Idźcie
Szybko.
Nora, musimy spadać, szybko!
stąd szybko.
Ej, nie mogę oddychać.
Uciekajcie. O cholera.
Łapy, łapy, wszyscy łapy. Gleba, na kolana, na kolana.